Hejka kochani, witam Was w takim mega, mega szybkim haulu zakupowym. Tak wiem, kolejny haul zakupowy był w niedzielę, ale tak wyszło, że przyszły mi jeszcze dwie paczuszki z Cocolity i z Ezebry, bo zamówiłam sobie kilka produktów, coś do testu, coś nowego, coś ciekawego. No i wiecie, <laughs> możemy zaczynać. No nie jest tego dużo. Tu mam torebkę z Ezebry, bo to jeszcze w kartonie. Tu mam kartonik z Cocolity, taki nieduży, także mega szybki haul, bo no bo tak, no. Także zaczynamy. Słuchajcie, zacznę od Ezebry. Słuchajcie, byłam ostatnio w Hebe, znaczy jak byłam w Rybniku miesiąc temu i teraz postanowiłam kupić sobie zapach, który właśnie w Rybniku wąchałam i mi się spodobał, czy w Raciborzu, w Naturze, nie pamiętam. No i wybrałam sobie pierwszy raz Latafę Yara. Bardzo ładny, słodki, słodko taki truskawkowy zapach. Czy tutaj jest coś? Po polsku nie ma, ale no ogólnie zapach wygląda obłędnie, a pachnie jeszcze lepiej. Jest to taka Latafa. Przepiękny, właśnie taki słodko, truskawkowo-waniliowy taki zapach. Naprawdę idealny. Ja nim pachnę jeszcze, ja już go sobie kilkukrotnie używałam. Bardzo ładne opakowanie, pięknie to wygląda. Jeszcze myślę o tym pomarańczowym. Zobaczymy, może za miesiąc, za dwa, <laughs> zobaczymy. Na razie mam troszkę nowych zapachów, więc też je używam, ale już się czaiłam jakiś czas na tą Latafę, no i mówię, a wezmę sobie tą Jarę. Ja się na tych zapachach tak nie znam, ale po prostu wyglądowo to jest 100 ml, jeżeli się nie mylę. To jest chyba setka, no. No, przepięknie to wygląda. I w ogóle takie opakowanie duże. Super. No i w cenie to było około 100, 107 zł. Warto właśnie zaglądać bardziej w głąb internetu niż na przykład, a bo w Hebe będzie taniej. Zaraz promocja. Nie, po prostu warto zobaczyć na przykład właśnie na takiej Ezebrze, bo czasem tam są fajne rzeczy. Dostałam próbkę tutaj Supreme Lab bezolejowy hydrokrem nawadniający z efektem glow. Coś takiego, taką próbkę. To mi się zawsze przyda.
Wzięłam sobie tutaj trzy produkty do włosów. Aha, tu mam rachunek, czekajcie. Ta Lattafa kosztowała 107 zł. Tutaj mam z Radical peeling trychologiczny, ja już go chyba miałam, także wzięłam sobie do skóry głowy, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale obcięłam sobie ostatnio włosy troszkę, bo miałam je już takie rozdwojone i mówię, to wezmę sobie coś takiego. I wzięłam również też do skóry głowy peeling z Ziai. Coś takiego. Czekajcie. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Jest to peeling do skóry głowy, nawilżenie. Owoc granatu, aminokwasy, ceramidy, PHA, kwas laktobionowy. I to wygląda też taka tubka. To jest sucha, łuszcząca się skóra. Zobaczymy. Mówię, wezmę <clears throat> coś nowego do przetestowania i będziemy widzieć, czy to jest ok. Czekajcie. I tutaj mam do włosów, wzięłam sobie wcierkę stymulującą wzrost włosów z mentolem z Anwen. A nie znam tego. Chłodząca. Tamtą mam ogrzewającą. No to ta będzie fajna na lato może. Zobaczymy, zobaczymy. I słuchajcie, z polecenia Agnieszki. <coughs> Nie pamiętam, jak ona się nazywa. Nie pamiętam. Zapomniałam, jak się ta dziewczyna nazywa. Ona ostatnio to pokazywała w denku kolorówkowym. I jest to L'Oreal Infallible 3-sekundowy setting spray. Jest to podobno bardzo mocno utrwalająca mgiełka. Mówię, wezmę, zobaczę, przetestuję. Chociaż jeszcze mam tą z Pierrene i jej nie przetestowałam, ale wzięłam, bo była za chyba 4 dychy. Tak, za 4 dychy, a ta kosztuje 60 zł. Ta Ziajka kosztowała 16 zł, a Farmona też w sumie 16 zł. A ten chłodzący taki skalp, ten wcierka z Anwen 25 zł. Także tak. No i wydałam 202 zł na te kilka produktów. No ale są to fajne produkty, nie? Także tak.
No i Cocolita. Tutaj nie mam rachunku, bo rachunek przyszedł mi na maila bodajże. I tak, wzięłam sobie 5 pilniczków, bo jak widzicie, jestem bez paznokci. I właśnie pilników mi brakowało. I mówię, wezmę te, które ja lubię. Ja lubię te ze Semilaka 100 na 180 gradacja. Bardzo są przyjemne. Ja je lubię, są idealnie ostre. Tutaj nic dodać, nic ująć. Jeżeli chodzi o taką pielęgnację, coś, co mnie już tam troszkę kusiło, z Fluff, taki pop karmel i popcorn, peeling do ciała. Bardzo fajnie to wygląda, taki mus jakby. Ja to chcę otworzyć, bo chcę powąchać, jak to będzie pachniało. O, serio jak jaki popcorn troszkę. Takie coś. Fajnie to, no, fajnie to wygląda. Podoba mi się. Zobaczymy, no jest tego tutaj ile? Z 200, 160 gram, mililitrów w sumie. Także to na ile będzie? Na 3 razy może, ewentualnie na nogi. <laughs> No. Tutaj mam jakieś, dostałam jakąś ulotkę. Jakaś ulotka BookBeat i tutaj jest kod, a to nie wiem, czy to jest jakiś personalizowany, czy nie, ale jeżeli ktoś ma ochotę, to z kodem Cocolita <coughs> na BookBeat macie 50 dni za darmo. I tu macie dużo sobie do słuchania. Ja bym sobie posłuchała te chłopki, bo słyszałam, że to jest bardzo fajna książka. No, także to. Tutaj też próbkę dostałam z Iossi. To jest regenerująca wcierka do włosów. Fajne, z olejem z pestek dyni, witaminą E, włosy cienkie, osłabione, matowe. Bardzo, bardzo ciekawy produkcik. Zobaczymy. Tutaj wzięłam sobie dwie maseczki. Wzięłam sobie z Esfolio, jakąś z dynią. I z Baroness. Czekajcie, chcę coś zobaczyć. A nie, to inna firma. Baroness, tu mam taką jeszcze maseczkę. Teraz trochę mniej tych maseczek kupuję, ale mówię, wezmę sobie z Cocolity, bo też tam mi brakowało chyba. Albo nie brakowało, nie pamiętam. Albo do darmowej wysyłki mi brakowało, nie pamiętam, serio. I wzięłam sobie tutaj 3 podkłady. Tak wiem, niepoważny człowiek, ale wzięłam sobie dwa, które znam.
Jeden ciemny, jeden jasny, ten będzie trochę za ciemny. Myślę, że i to jest tylko o pół odcienia więcej, bo to jest 0,5, a tu mam 0,0. No ale myślę, że go sobie zużyję, jak trochę się opalę. Ja lubię te podkłady i z chęcią je sobie zużyję. A naprawdę odcień jest wielki, przeskok jest w tym. Taki aż żółty jest ten kolor, znaczy aż różowy. No. No dobra, no, będę go sobie używała na pewno. I wzięłam coś, co jest teraz nowością, wiralem <clears throat> na YouTubie polskim oczywiście. Od Stars from the Stars, znaczy viral, no może jeszcze nie viral, bo to jeszcze nie jest takie mega popularne. No, może jeszcze nie wiralem, ale mówię, wezmę sobie ten podkład z dubajską czekoladą. Pachnie już przez opakowanie, także na pewno zrobimy sobie test za jakiś czas. Także mega, mega fajnie. No i to wszystko. Słuchajcie, nie ma tego dużo, znowu taki mniejszy haul, ale po prostu no nie wiedziałam, że mi to wszystko przyjdzie tak szybko. Jeszcze mi przyjdzie <clears throat> paczuszka z Glam Shopu, ale tam będą dwie rzeczy, trzy. Dlatego już nie będę nagrywała. Będą to dwie palety i taki cień w kremie a la baza, coś takiego. No, także to wszystko. <laughs> Myślę, że ten haul Wam się spodobał. Zostawiajcie, kochani, łapkę w górę, komentarz i dajcie znać, co Wy kupiliście ostatnio dla siebie. Co z kosmetyków, może nie tylko z kosmetyków, może coś do domku. No, także dajcie znać w komentarzach. Buziaczki. Pa, pa.